Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Ostatnio na moim Instastory zapytałam się Was, czy wolicie więcej filmów o tematyce DIY, czy więcej filmów z testami np. peruk bądź ubrań z AliExpress. I co prawda nie jednogłośnie, ale zadecydowaliście, że chcecie film o tematyce DIY. Osoby, które śledzą mnie tutaj już od dłuższego czasu, wiedzą, że kiedyś mój kanał głównie opierał się na filmach z tematyką DIY. Ostatnio niestety jakoś trochę od tego odeszłam i powiem szczerze, że brakuje mi takich filmów, szczególnie z przerabiania ubrań, bo jak wiecie, ja bardzo interesuję się modą, uwielbiam przerabiać ubrania i to też chyba były właśnie wasze ulubione filmy DIY i pomyślałam, że dzisiaj zrobimy taki spontaniczny film. A spontaniczny dlatego, że przerobię coś, ale jeszcze nie wiem co. U mnie zwykle jest tak, że pomysł na daną rzecz przychodzi mi do głowy w momencie, kiedy ja widzę tą rzecz. Więc zrobimy tak, że pójdziemy teraz do lumpeksu, zabiorę Was ze sobą, znajdziemy coś ciekawego. Oczywiście wrócimy tutaj i upiorę tą rzecz przed przerobieniem. Muszę zmienić rękę, bo już mi odpada. <laughs> I na pewno, gdy będę ją tutaj już miała, to wtedy wpadnie mi do głowy jakiś pomysł, jak ją ciekawie przerobić. Podzielę się tym z Wami, no i oczywiście pokażę Wam tą przemianę. Także ten film chyba głównie ma za zadanie pokazanie Wam, że można zrobić coś bardzo fajnego z odzysku. Z tanich rzeczy z lumpeksu, wystarczy trochę wyobraźni, pracy. <laughs> W sumie mówię tak, a nawet jeszcze nie wiem, co ja dzisiaj będę robić, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie coś fajnego. Także lecimy teraz do lumpeksu, ja zabieram Was ze sobą, chodźcie. Wracam z lumpeksu, mam już w mojej torbie zakup, który za chwilę Wam pokażę. Po drodze wstąpiłam jeszcze na chwilę do papierniczego po takie cudeńko. Co z tego zrobię, to zobaczycie za chwilę. A i w ogóle jeszcze tak trochę z innej czapy właśnie dzwonił do mnie Marcin z Pytanie na śniadanie, więc jeżeli chcecie zobaczyć mnie w telewizji, to włączcie telewizory 15 maja o 9 rano, ponieważ będziemy poruszać bardzo ważny temat, a mianowicie temat oszustwa w internecie. Co jak niektórzy z Was wiedzą, mnie niestety to spotkało i chcemy po prostu przestrzec przed tym jak największą ilość ludzi. A więc kupiłam takie czarne jeansowe rybaczki, są one na mnie dużo za duże, aczkolwiek ja bez problemu na maszynie sobie tutaj je zwężę. Są też trochę za długie, chciałabym, żeby były one idealnie za kolano, więc myślę, że trochę je skrócę i przy okazji pozbędę się tych dekoracyjnych guziczków i przeszyć, które nie pasują mi do mojej koncepcji tych spodni. Natomiast jeśli chodzi o farby, to planuję na nich coś namalować, ale jeszcze do końca nie wiem co. Przemyślę to ostatecznie w momencie, kiedy te spodnie będą się prały.
Spodenki wyprane i mam nadzieję, że w miarę szybko mi wyschną, aczkolwiek jak na złość zaszło słońce. No ale cóż.
1 hour later.
No już prawie suche. Jeszcze tutaj dół i pewnie góra. Tak, dół i góra jeszcze troszeczkę mokre. Przerzucę je na drugą stronę, ale już prawie. Całe szczęście teraz wyszło bardzo ładne słoneczko, więc myślę, że jeszcze z pół godziny i będę mogła się za nie zabierać.
Later.
No i suchutkie. Dobra, tak więc spodnie mam już gotowe do przerabiania. Teraz możecie zobaczyć, jak one wyglądają na mnie przed. Są naprawdę dużo za duże, wyglądają nieciekawie, ale mam na nie taki super pomysł i mam nadzieję, że mi wyjdzie. Tak więc na tych oto spodniach postanowiłam, że zrobię zielono-neonowe płomienie z pomarańczowymi krawędziami. Tutaj możecie zobaczyć, jak bardzo profesjonalnie rozrysowałam to sobie w telefonie. Specjalnie do tego kupiłam dzisiaj zieloną neonową akrylową farbę. Co prawda ona troszkę bardziej wpada w kolor limonkowy, a chciałabym, żeby te spodnie pasowały mi do tego zielonego topu, więc wymieszam tą farbę jeszcze z taką ciemniejszą farbą akrylową. No i tak jak tutaj te obramówki zrobię pomarańczową farbą, chociaż ta trochę bardziej przypomina czerwony, więc pewnie wymieszam te dwa, bo chciałabym uzyskać taki bardziej żywy kolor. I do tego wszystkiego mam jeszcze taki gąbeczkowy stempelek i wałek. W sumie nie wiem, czy będę go używać. I dzięki temu farba nam się lepiej wgryzie w materiał. No ale zanim zacznę bawić się farbami, muszę te spodnie zwęzić. Na początku spinam szpilkami boki, tak aby spodnie były dopasowane do talii. Ja robię to mniej więcej na oko, ale później przymierzam te spodnie, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest dobrze przypięte. Poza kamerą wywinęłam spodnie i przepięłam szpilki na drugą stronę. No i jak widzicie, postanowiłam jeszcze delikatnie zwęzić spodnie aż do samego dołu. Nie zostaje już nic innego jak zszycie tego, co sobie wcześniej zaznaczyłam. Po przeszyciu ucinam nadmiar materiału. Ostatecznie stwierdziłam, że jednak znacznie skrócę te rybaczki i zrobię z nich takie krótkie spodenki do połowy uda, które zresztą są teraz bardzo modne. No i przez to, że je tak skróciłam, to muszę zwęzić je jeszcze mocniej, aby były dobrze dopasowane do uda, dlatego przypinam szpilki i przeszywam na maszynie. No i znów oczywiście ucinam nadmiar materiału. No i została mi jeszcze jedna rzecz do minimalnego zwężenia, czyli krocze, ponieważ również jest za szerokie, a to dlatego, że te spodnie są o jakieś 5 rozmiarów na mnie za duże.
No i tak prezentują się zwężone spodnie. Powiem Wam, że ja jestem z nich mega dumna. A teraz zaczyna się malowanie, więc na początku podkładam pod nogawkę karton po to, aby farba nie przebijała na drugą stronę. Teraz mieszam limonkową i ciemną zieloną farbę po to, aby uzyskać kolor jak najbardziej zbliżony do mojego sweterka. No i nie zostało już nic innego jak namalowanie zielonych płomieni. Powiem Wam jeszcze tylko, że w trakcie zrezygnowałam z pomysłu zrobienia pomarańczowej obramówki, bo zielone płomienie spodobały mi się na tyle mocno, że nie chciałam już przesadzić. Słuchajcie, mamy kolejny dzień. Wczoraj dziubałam te płomienie do drugiej nad ranem. Także te z przodu już wyschły. Ogólnie dałam tutaj aż 3 warstwy. W tyle zrobiłam tylko jedną nogawkę. Tutaj jak widzicie są dwie warstwy, jeszcze potrzebna trzecia, ponieważ troszkę przebija. No ale najpierw zabieram się za tą nogawkę. Całe szczęście już bliżej końca niż dalej. Przód jest idealny. Słuchajcie, w końcu udało się dokończyć te spodnie. To były długie godziny dziubania pędzelkiem, malowania, szycia, ale powiem Wam, że jestem z nich tak dumna. Jeżeli chodzi o ich cenę, to ja za nie dałam 10 zł plus farbę, którą kupiłam za 15 zł, czyli można powiedzieć, że efekt końcowy kosztował mnie 25 zł. No i co, lecę się w nie teraz przebrać i pokażę Wam już na sobie efekt końcowy.
Okej, kochani, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że moja przeróbka Wam się spodobała. Cześć, Piotrek. <laughs> I jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, gdzie właśnie tak spontanicznie przerabiam jakieś ubrania, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!